Dobra, próbujemy lądowanie raz jeszcze.
Pomysł lądowania na barce. Lądowanie samolotem CarbonCub EX. Jakie mamy przeszkody? Przede wszystkim barka, która będzie zakotwiczona na Wiśle. To nie jest powierzchnia jednolita, płaska. To jest obiekt, który jednak wystaje z nad wody i to kilka metrów, więc mamy próg, który trzeba minąć. No i przede wszystkim odległość. 72 metry do zatrzymania i 10 metrów po bokach. Więc największe przeszkody to jest oczywiście odległość, wyhamowanie samolotu, zwolnienie, podejście o odpowiednim kącie, dlatego że przyziemienie zbyt szybko spowoduje uderzenie w barkę. Zbyt późno może być o tyle problematyczne, że nie zostanie nam odpowiednio dużo miejsca, żeby wyhamować i zatrzymać samolot. Oczywiście bardzo dużo ludzi nad tym pracuje, aby taki projekt przygotować. Samo lądowanie jest taką wisienką na torcie, więc sam pomysł wydaje się ciekawy. Zobaczymy, jak wyjdzie w realizacji. Także zapraszamy do oglądania, czy się udało.
To ile długości zostaje?
Za każdym razem inaczej. <laughs> Chodź, śmigła!
Dobrze, bardzo dobrze. Dobrze było przyziemione.
Nisko podchodzisz. Odejdź, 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 odejdź. Zajebiście.
Brawo, udało się!
Gotowy? Cudownie!